W świecie Gwiezdnych Wojen nie brakuje wyjątkowych historii, które wywołują uśmiech na twarzach fanów tej kosmicznej sagi. Dlatego też, gdy usłyszeliśmy o nowej odsłonie serii gier o Jedi, od razu poczuliśmy, że będzie to coś, co warto sprawdzić. Czy faktycznie tak było? No cóż, sam mistrz Yoda kiedyś powiedział: rób albo nie rób, nie ma próbowania. Więc zrobiliśmy <laughs> i zagraliśmy. Oto nasze spostrzeżenia. Jedi Survivor kontynuuje wydarzenia z poprzedniej części gry, a fabuła jest naprawdę fantastyczna. Deweloperzy zadbali o rozbudowanie wątków, które pozostały nierozwiązane i wprowadzili kilka nowych postaci. Świetne dialogi i rozbudowana historia sprawiają, że gracz od początku jest wciągnięty w ten niezwykły świat. Wreszcie mamy okazję poznać odpowiedzi na pytania, które nurtowały nas od dawna, a całość układa się w spójną i fascynującą opowieść. Pojawi się także wiele nowych wątków, które idealnie wzbogacą świat Cala Kestisa. Cała historia będzie oczywiście bezpośrednią kontynuacją pierwszej części, a akcja gry dzieje się parę lat po wydarzeniach z pierwowzoru. Cal oraz jego ekipa poszli innymi drogami, a nasz początkujący rycerz Jedi dołączył do rebeliantów. Sama rozgrywka rozpoczyna się od ataku terrorystycznego w samym środku miasta, pokazując, że Cal nie cofnie się przed niczym, by tylko pokonać znienawidzone Imperium. Nowe mechaniki gry to kolejny duży plus. Rozwinięto tutaj system rozwoju postaci, dzięki czemu stajemy się jeszcze potężniejszymi Jedi. Zdobywamy nowe umiejętności, uczymy się o mocy i odkrywamy tajemnice galaktyki. Wszystko to sprawia, że gra jest jeszcze bardziej dynamiczna i angażująca. Do nowych mechanik możemy zaliczyć między innymi nowe postawy, w tym jedna, która pozwoli używać głównemu bohaterowi blastera. Do tego dochodzi system atutów, który może w delikatny sposób sugerować nasz styl gry oraz kierunek, w którym chcemy się rozwijać. Bardzo podoba mi się to, że jest to dalej stary dobry Jedi i weterani pierwszej części idealnie się tutaj odnajdą, dostając dodatkowe mechaniki tak wzbogacające rozgrywkę. Deweloperzy zadbali także o liczne aktywności poboczne, które nie pozwalą nam się nudzić. Czy to eksploracja, czy wykonywanie zadań dla różnych frakcji, czy zdobywanie artefaktów. To wszystko pozwala nam na odczucie nagrody na każdym kroku. Ta różnorodność dodaje smaczku rozgrywce i jednocześnie zachęca gracza do poświęcenia większej ilości czasu na eksplorację. Dosłownie za każdym rogiem znajdziemy jakąś skrzynkę lub echo wspomnień pozwalające poznać smaczki ze świata Gwiezdnych Wojen. A tych tutaj jest na pęczki. Sam fakt, że główni adwersarze tej odsłony korzystają z droidów bojowych pamiętających jeszcze Wojny Klonów, powinien spowodować uśmiech każdego fana uniwersum. Słuchanie przekomarzeń droidów czy kultowych już rozkaz, rozkaz jest po prostu czymś pięknym. Dobrze zaprojektowane mapy to kolejny element, który zasługuje na pochwałę. Otaczający nas świat jest przepiękny, a otwarta struktura pozwala na dowolne eksplorowanie przestrzeni. Poszczególne planety mają swoje niepowtarzalne uroki, a różnorodność środowisk pozwala na nieustanne odkrywanie nowych miejsc i zakamarków. Przemyślane położenie przeciwników, a także ukryte skarby dają poczucie satysfakcji z eksploracji. A przecież o to chodzi w Gwiezdnych Wojnach, prawda? O podróże międzygwiezdne, odkrywanie nieznanych miejsc i spotykanie niezwykłych postaci.
Warto tutaj jednak wspomnieć o przesadzonych elementach Metroidvanii, które wydłużają rozgrywkę, ale niekoniecznie w pozytywny sposób. Wiele z tych zagadek można by uprościć, a niektóre z nich sprawiają wrażenie, jakby były dodane tylko po to, by sztucznie wydłużyć czas spędzony w grze. Do frustracji doprowadzały mnie kolejne zamknięte drzwi, które znajdowałam za jakimiś otwartymi, dosłownie jeden element Metroidvanii był schowany za innym, więc czasami musieliśmy odkrywać niektóre lokacje nawet dwa razy. Bardzo frustrujący element dla osób lubiących czyścić mapy. Rozbudowany system walki to kolejny element, który zadowoli fanów serii. Wprowadzenie nowych postaw oraz współpraca z towarzyszami sprawia, że walki są bardziej taktyczne i wymagające. Nasi sprzymierzeńcy mogą okazać się niezastąpionymi pomocnikami, jeżeli tylko odpowiednio wykorzystamy ich umiejętności. Wszystko to sprawia, że każde starcie jest wyjątkowe i nieprzewidywalne, a nauka opanowania nowych technik walki to czysta przyjemność. Każdy z dwójki towarzyszy będzie miał swoją własną, unikalną umiejętność, która pomoże nam w walce. Szczególnie przydatna jest tutaj Merif, która posiada umiejętność przywiązania wrogów do miejsca, wystawiając go na atak Cala. Niestety, świat Jedi Survivor nie jest pozbawiony wad. Skandaliczna optymalizacja sprawia, że gra chrupie nawet w trybie wydajności, co bywa irytujące. Czasami trzeba uzbroić się w cierpliwość, by przejść przez najbardziej zatłoczone miejsca czy sceny z udziałem wielu postaci i efektów specjalnych. Najgorsza sytuacja jest na Koboh, niejako hubie, w którym spędzamy większość gry i znajdziemy większość sekretów. Ta olbrzymia otwarta mapa podzielona na kilkanaście obszarów w brutalny sposób pochłania zasoby naszej konsoli i sprawia, że nawet proste walki stają się frustrujące i trudne do wygrania. Już nawet nie wspominając, że gra zrobiona pod konsolę nowej generacji powinna być idealnie skrojona do ich możliwości. Kolejnym problemem są liczne błędy. Chociaż większość z nich można przełknąć, to jednak czasami zdarzają się naprawdę frustrujące sytuacje, takie jak nieśmiertelni wrogowie. Co więcej, skrajny design niektórych bossów sprawia, że walki z nimi mogą być nieco przegięte, a ich pokonanie staje się wyzwaniem nie tyle dla naszych umiejętności, co dla naszej wytrwałości. Wyobraźcie sobie sytuację, kiedy walcząc z antycznym mistrzem Sithów jesteśmy w stanie spokojnie przetrwać kilka ciosów, a zwykła żaba, która stała się już internetowym memem dzięki osiągnięciom Gucia, zabija gracza na jeden cios. Jedynym wyjściem, by oszczędzić sobie nerwów, jest zmniejszenie poziomu trudności lub czekanie na patcha, bo część wrogów na pewno będzie łatana i nie wierzę, żeby tak miało być faktycznie. Mimo pewnych wad, Jedi Survivor to gra, którą warto sprawdzić, zwłaszcza jeżeli jesteś fanem Gwiezdnych Wojen. Przemyślane rozwiązania, ciekawe nowe mechaniki, liczne aktywności poboczne i rozbudowany system walki to elementy, które z pewnością zadowolą graczy. Fantastyczne rozwinięcie historii, dobrze zaprojektowane mapy oraz różnorodność środowisk sprawiają, że gra dostarcza wiele godzin niezapomnianych wrażeń. Oczywiście warto mieć na uwadze problemy z optymalizacją, błędy oraz skrajny design niektórych bossów. Mimo to nie ulega wątpliwości, że warto dać szansę tej kosmicznej przygodzie.
Jeżeli uda Ci się przejść przez te niedogodności, będziesz mógł cieszyć się niesamowitą opowieścią, pięknymi krajobrazami i widowiskowymi walkami. Jedi Survivor nie jest idealny, ale ma w sobie coś, co sprawia, że warto poświęcić mu swój czas. To gra pełna pasji i miłości do Gwiezdnych Wojen, a jeżeli jesteś fanem tej sagi, z pewnością znajdziesz tutaj coś dla siebie. Tak więc ponownie, jak powiedziałby mistrz Yoda, rób albo nie rób, nie ma próbowania. I jeżeli zdecydujesz się na tę kosmiczną przygodę, niech moc będzie z tobą. Dziękujemy, że oglądaliście. Dajcie nam znać, co myślicie o tej grze, czy mieliście okazję już w nią grać, czy jeszcze będziecie w nią grali, czy macie ochotę ją kupić. Zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i napiszcie też w komentarzu, kto jest waszą ulubioną postacią ze świata Gwiezdnych Wojen i dlaczego jest to Obi-Wan. Pa! <laughs>